Szanowni Państwo, w tym filmie chcemy przedstawić Wam tematykę małej retencji na przykładzie lasów. Oczywiście jesteśmy na terenie Nadleśnictwa Rybnik, które swoim zasięgiem obejmuje m.in. miasta Wodzisław Śląski, Jastrzębie-Zdrój oraz Żory, a takie zbiorniki jak ten za mną służą właśnie do tego, aby odzyskiwać wodę opadową, która przydaje się później w funkcjonowaniu całego ekosystemu. Zatem do czego przydaje się mała retencja w lasach i co ona daje?
Przede wszystkim mamy wodę. Staramy się ją tam zatrzymać. Dla lasu bardzo ważnym aspektem jest to, aby tej wody nie brakowało. Mamy teraz coraz częściej mało śnieżne zimy, bo one nie są do końca bezśnieżne, ale tego śniegu jest bardzo mało. A taki śnieg jest świetnym magazynem właśnie w czasie wiosennym. Wiosną jest bardzo sucho, nie ma jeszcze dobrze rozwiniętej roślinności zielnej, więc bardzo często tej wody po prostu brakuje. I te działania, które są podejmowane w ramach małej retencji czy związane z małą retencją, bardzo istotne mają wpływ na to, aby tą wodę właśnie zatrzymywać.
I jakie to są przykłady tej małej retencji?
Takim przykładem mogą być różne stawy, zbiorniki wodne, które są tworzone w lasach, albo właśnie gromadzić tą wodę na okres suszy. Jest to udrażnianie rowów melioracyjnych, które również bardzo istotną rolę pełnią w lesie, ponieważ jeżeli ten rów jest zarośnięty bądź go nie ma, ta woda wtedy stoi nam dosłownie w lesie. Zalewa nam te lasy, no i te drzewa cierpią. No przyznajmy szczerze, drzewo rośnie w ziemi, a nie w wodzie. Jest taka teraz tendencja niestety zauważalna bardzo mocno, że poziom wody gruntowej nam spada. I to też drzewa odczuwają bardzo mocno. Wahania temperatur i różnice w pogodzie, jaką zaczynamy obserwować, jest bardzo drastyczna dla lasów, w ogóle dla roślinności, no i dla nas, dla ludzi. Okres suszy, który przychodzi i utrzymuje się przez miesiąc, dwa, bardzo wpływa negatywnie na roślinność, na lasy, a zdarzają się sytuacje, że nagle zaczyna nam padać przez dłuższy okres i gleba nam nie chce przyjmować tej wody. Las działa troszkę jak gąbka, ale ona też ma swój limit. Jeżeli ta gąbka jest mocno przesuszona, to ona też nie będzie wchłaniała odpowiednio szybko tak naprawdę tej wody i ta woda będzie nam się gromadziła na powierzchni. Dlatego ważne jest, aby też mieć miejsce dla tej wody, która nam nie wsiąka, aby ona spływała gdzieś w jedno miejsce i nie zagrażała pozostałej części lasu, bądź jeżeli faktycznie nam las zaczyna przyjmować w miarę sprawnie tą wodę, też żeby nie było tak, że nam zaczną tereny, zrobią się bardzo mokre i żeby ta woda też gdzieś gruntem właśnie spłynęła w inne miejsce i tam była tym magazynem.